Ja znowu zaczynam? Idealnie. Po prostu idealnie. Tylko ja coś pewnie...
Po trzy są, tak?
Tak.
O, rety.
Co za...
No wiedziałem, wiedziałem, że jego będzie pierwszy ten Garfield.
Cześć, prawo klik?
Zobaczymy, co wymyśli, jeszcze nie wszystko stracone.
<laughs>
A. I on nie umie grać, ci powiem.
Bo...
No.
Możesz nie wrócić do gry, nie?
I jest dobrze.
No nie, bo ci może klawiaturę rozwalić. Kurde,
A to świnia, a to...
Nagle on się odezwał z nie wiadomo z jakich przyczyn. Więc wiesz.
No kurde, nie przesadzaj. Można się przyzwyczaić.
No NB, no.
Ale on był wywalony z konferencji. Double kill. Ej, tam były dwa bilusie?
No.
Sorry, ale na olimpiadzie skoków do wody to będę dostał medal jakiś, nie?
No lol. Jankowi odpuszczę, Krzychu, ale...
Ej no.
Nie, bo się zrobią.
Ale zobacz, tam jest Loksiu u góry. O. No nie wyszło ci.
No i przykro mi.
Chciałeś rzucić.
So close.
O kurde, jestem ostatni.
Bo to była nagroda za pływanie synchroniczne.
<laughs>
Najmniej opasły jest. <laughs>
Achtung Minen.
W Poznaniu.
To nie jest opóźnienie, on słyszy...
No a jak myślałeś, no to
Zważ na to, że on słyszy... Jakie...
wszyscy mieszkają w Poznaniu.
Nie, on nie mieszka w Poznaniu.
A no tak.
A, w Kurniku gdzieś.
Nie, to nie ten kierunek zupełnie.
Przez ukreskowany.
Ale to nie ten kierunek. No a przez jakie U? Przez U otwarte nie, bo to by była obraza.
O kurde.
O kurde.
A może
wow, jaki skill Biluś, Janek.
To był skill Bill.
What?
To nie działa.
Znaczy zabije mnie, bo eksplozja jest... A nie,
I teraz się poruszaj.
To jest jedna z tych broni, których się po prostu nie używa.
Janek, od razu mówię, to nie działa.
<laughs>
Co to było?
Mam szansę przeżyć jeszcze. Ten oczywiście lina, nie? Bo lina była w paczce. No dlatego, że kupił w bundlu, to ma ten linę za darmo, wiesz, że jedną plus. Co on robi?
Pakiet dla pro.
A zobacz, jak wali w tą klawiaturę, że aż tak słychać mocno. <laughs> Tylko ja tam słyszę częściej spację normalnie. Chyba że on ma wszystkie takie duże klawisze.
Co ja mam zrobić?
Pierdol.
Kurde, to faktycznie można łatwo się pomylić tej.
<laughs> A czy tu się mogłeś pomylić?
Co się stało?
Jak ty się mogłeś tu pomylić?
No tak, bo 15 minut później mi wychodzi zegarek, no.
No ale to co masz problemy?
Ojej.
Czas poznański.
Ładnie, ładnie, pięknie.
O ty.
Dzisiaj z cyklu z Beka Skoda pojawił się Recka na CD Action. A właściwie jest zatytułowana nie Recka.
Adam.
Co, 9 na 10, znak jakości?
Nie, brak oceny.
Nie, nie, nie!
<laughs>
Nie!
O, ale będą
Brak oceny, bo to praktycznie jest
Pięknie.
2 kile.
niegrywalne.
Ale to jest... To miało być Maćka.
Bo co?
Janek is eliminated. I byś go zabił, by cię nie zabił.
Teraz szturchaniec i po mnie.
No. Ale on już chyba szturchańca.
Nie zabiłbym go, bo by mu odebrało tylko 25.
Ten co zrobił?
Nie!
Coś ty zrobił?
Nie!
Pięknie. Wyeliminował się.
Wszyscy pójdą.
Oj, samobójczy atak.
No kurde, tej bazuką na takim dystansie sieknąć.
Ojej. Ja to oglądałem na Cartoon Network.
Wiem, co zrobię.
No a teraz do kartonu który nawet się zeszło.
No może nie kompletnie, Adventure Time.
Adventure Time. Adventure Time, come on, grab your friends.
Czyli nie, po polsku.
Co ja zrobiłem?
Rycerzy Zodiaku albo Dragon Balla.
Rycerze Zodiaku, nie wiem nawet, co to jest.
Ja tego nie pamiętam.
Lol.
Nie pamiętasz Rycerzy Zodiaku?
By the way, Jacek, ty nie widziałeś, kurde...
Też nie.
Jakieś undergroundowe kreskówki oglądałeś, później tak jest. Ja też miałem ten dwa gołębie, więc zawsze na starcie.
Ta? To jest overpower, perfidnie. No. Ten zawsze te ósemki strzela.
No bo łatwiej wycelować.
Lol.
No wiem, wiem, wiem.
Dlaczego może jest nowy odcinek Completionista?
Aaaa, jakiś przeżył.
No, miał dziś być, nie?
No. Liczę na jakąś fajną grę.
Nowy odcinek czego?
W zbyt dużej ilości odcinków była muzyka z Transformers, więc nie ma nowego odcinka. Więc liczę, że w końcu was pobije i będzie szybciej was na 100% od wy.
Fuck.
Która jest teraz godzina w Ameryce?
Tam każdy idiota ma broń.
<laughs> Właśnie sobie wyobraziłem taki kontynent, który pochłania wszystkie dzieci europejskie.
Ten jak wymyśli coś.
Dzieci Europy broń.
No Adam, możesz wbijać już.
Spadnij, spadnij.
Molesta.
A myszka ci...
Ty, ale rzeczywiście są dwa gołębie.
Stay to the YMCA.
A myszka to...
Krzychu, gdzie jest net?
No.
A! Co ja zrobiłem?
<laughs>
<laughs> Trollololo.
Tak, pozdro.
<laughs> Molesta. <laughs> O matko.
Off-Team to jest zespół, który Biluś zrobił, jak u mnie był latem.
Nie, przecież straciłem jednego Wormsa.
Jaki zespół? Off Team.
No Off-Team, nie?
Aha!
No ten off team.
Aha, faktycznie.
Ciekawe.
Właśnie mi się kojarzyło coś.
Chwila.
No i drugiego Wormsa straciłem, został mi jeden Worms.
Ała.
Jej.
Przykro mi.
Rage.
A nie, to był Chrystus.
Rage quit.
Fuck. Przepraszam, drużynę.
Wychodzimy na prowadzenie, ludzie.
Myślałem, że...
Dupa, Lox, zrób do something.
Dupa, ej, my tam mamy przesrane w ogóle w tym kotle czerwonym, to tyle powiem.
No zobacz, ile tam jest ich,
Jak na zebraniu partyjnym, kurde.
No myślisz, że gdzie idę, no.
<laughs> Zebranie partyjne.
Co tak mało czasu jest?
Ten hydrant, nie?
Ale
Bierz skrzynię.
Zebranie partyjne.
<laughs> Nie zdążysz.
Ariel.
Ej, specjalnie jest tak mało czasu, bo to by było przesrane, jakby było dużo czasu jeszcze drużynowo. To są akurat...
No, ale bez przesady.
To są czyjeś ustawienia, już nie pamiętam.
Jasiu, nie to się dla wyższej konieczności. Dynamit śpiewaj stamtąd.
This worm is a spy! Kamikadze zrób, najlepiej wyjdzie z tego zespołu.
Traf hot doga.
Co? O, Janek, ciężko będzie tam się wybić.
11 sekund.
Ten tylko dynamit potrafi.
Nie wyjdzie.
Ja po tej partii będę wychodził, więc możesz wejść za mnie, jak chcesz, nie?
<laughs>
O.
Tylko że wiesz, że dopiero co zaczęliśmy to drużynowe, bo ciebie nie było i nie wiedzieliśmy, czy czekać, czy nie.
Co za lewak. Co za lewak.
W końcu kogoś się udało.
Panowie, jesteśmy na pierwszym miejscu jeszcze, damy radę.
Jolo czy nie jolo?
Nie, nie jolo, jeszcze nie jolo.
Jolo!
Nie, bo znowu jednostkowo Lox ma najlepszy, najwięcej zdrowia. <laughs> Jeszcze nie trafił.
Dobra.
Zbierz to, zbierz to.
Nie, zostawię.
No zbierz to I kryzysa urwij tam.
Ale odsuń się, żebym mógł wyjść. Wyłaź stąd, Bilu.
Kurde.
W ogóle uciekaj stąd.
No właśnie tak, przegrupowanie. Odkryli <laughs> Odkryli kryjówkę partii.
Kurde.
Biluś nie ogarnia.
No nie, Biluś.
Kurde.
No co za dziupa.
Jak ty się skaczesz? Dwa razy kliknij.
Już to zostałeś, koniec, nie ma kurde. Paszport zabrany, koniec, nie ma wyjścia, kurde.
O nie.
Patrz, więzień nam ucieka.
Sorry, ale chciałem tego.
Ale weźcie całej linii, nie wykorzystajcie, bo jeszcze muszę się z branem wyjść.
A co ty musisz zrobić, to już twój problem.
One, two, three,
No.
Skrzynkę.
No, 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 no. Pięknie.
O jest.
Idź wy.
Idź wy! Używaj teleport.
No. No.
No i ciekawe, co on teraz zrobi.
Ej, zobacz co, o, zobacz co.
Ta elastyczność.
Ej, nie! No kur... ludzie! To jest na takiej samej zasadzie.
Jolo.
A tu nie ma, tu albo są, albo robisz samobójstwo, albo atakujesz przeciwną drużynę.
Powinno być bezpiecznie. Kurwa.
Pójdzie.
Ja jebie.
Brawo.
Nie wierzę.
Biluś do cholery!
No i
Klasycznie.
Kurde, marnuję czas.
Tak się trze. Mm. Ostre polerowanie sygnalizatora.
<laughs>
Ja tej.
W drugiej turze. Teraz.
Ale beka.
Fuck!
Dupi, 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 ej! Kolejny do...
Ja pierdolę.
O, dwóch strącił! Idealnie!
No ja nie mogę.
Ej, ktoś to musi zwalić. No nie wierzę, który...
No!
Rojek, ratuj nas!
Sierżancie Rojek. No, teraz antygrawitacja będzie pewnie. Ps. Ej, siła podmuchu was zrzuci również. O kuźwa.
Tak to się robi.
To był...
Mamy jeszcze Ej. Jeszcze jesteśmy na wierzchu.
Mamy jeszcze strategię. Jeszcze jesteśmy na wierzchu.
Teraz to dam na stówę.
Na buska. Dawaj na buska.
Czekaj, tylko teraz, żeby...
Możesz homing mass.
Co teraz na
A...
Wiedziałem.
Trolling, trolling, trolling.
Oh no.
Rzuć tam granat, może wystarczy.
Nie.
Ze spokojem wystarczy, jak trafi.
Ale zauważyliście, że nawet jak jedna osoba z drużyny zostaje, to reszta ogląda i...
Ścięło grę. Ej, ścina mi grę.
Ten granat
Ej, ja mam problemy, panowie.
Aha, to wtedy się dzieje. O.
Panowie, słyszycie mnie?
Chyba...
ale działa.
Słyszycie mnie?
Tak.
Tak,
Ja miałem problemy z...
To jest.
No.
słyszymy.
Były problemy z internetem. Ty tam cicho siedź!
Ja jeszcze widzę jedynkę nad granatem.
<laughs> Ale Krzychu już gra.
Tej, ale mamy opóźnienie przez ten gol.
Co on tak rży?
No bo widzę, co Krzychu robi.
U nas teraz dopiero zaczął.
Molesta, dobij, dobij.
To może Biluś, to ty żeś psuła nam łącze.
Użyj strzelby i dostań się później do skrzynki. Tam niżej.
Arek, to nie jest śmieszne!
Albo nie.
Przegrywamy!
Ale Biluś ma co najmniej 20 sekund opóźnienia.
Jak to?
No, poczekajcie pewnie, jak będzie moja tura, nie? Bo nie wierzę, że gra tak opóźni, nie?
Oh my god.
Wow.
Skocz! Świetnie.
No już przegraliśmy, panowie, ale jest śmiesznie.
Cicho tam!
<laughs> Cicho, bo teraz możesz działać?
Nie przegraliśmy.
A nie, <laughs> Village 5 sekund. Patrz, on wstrzymał czas, cholera jasna, ja się go boję.
Nie, no.
Biluś jest w innej strefie czasowej.
To jest prawdziwy czas wstrzymywać plusa.
Okej.
Biluś załamał czasoprzestrzeń.
A i co wy teraz widzicie?
No grasz, ropą ruszasz.
1, 2, 3,
A on zaraz powie, że on jeszcze nie widzi, że robi ruch.
Na wyczucie.
<laughs>
Nie zejdziesz. Nie!
Dobijaj, strzelbaj, dobijaj!
Dawaj, dawaj!
Chybił, kuźwa, ja go nie wierzę!
Brawo.
Fuck.
Nerwy go.
Pozdrawiam.
Przecież mamy jeszcze skromnego orzeszka.
On zbierze te skrzynki i mnie zabije.
Jeszcze cisza.
On ma plecak, o mój Boże.
Ja też mam plecak, ale z nim nie chodzę.
Ale beka w tej gry tej.
Baza zrobi des, opa znowu ścina. Ej, to Loksiu ścina i potem Bilusiowi hakuje konto.
No kurde, zacząłem się na tym małym takim tym.
No właśnie.
Panowie,
to będziesz musiał naprowadzający.
Nie, ja nie wystrzelę naprowadzającym.
Naprowadzający pójdzie. Niżej, niżej. No, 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 no.
Leć, leć, leć w pizdu gołąbku, a w dole to.
Co ty zrobiłeś?
Co? Jak to się
Co ty zrobiłeś?
Trolling.
Rage quit.
Co ty zrobiłeś?
Dobra, no skończ ten.
Co się stało?
Powietrze dla większego dobra. Wiesz czego użyć, Lox.
<laughs> Co to było znowu, ta gra dziczeje?
Ej, koń, bo Biluś ma opóźnienie.
No to ładnie, pograne.
Pozdro.
Jeszcze...
Mówiłem, że Dream Team jest.
U nas cała drużyna pracowała. Gorzej lub lepiej, ale pracowała. U was wygrał Loksiu i taka jest prawda.
No właśnie, my do końca życia.
No cóż.